Cześć, z tej strony Karolina Cichoń. Pomagam kobietom po trudnych relacjach odbudować swoje życie na nowo. Dzisiaj taki spontaniczny filmik odnośnie tego, że każda relacja w Twoim życiu, każdy człowiek de facto jest prezentem. Nie zawsze może Ci się podobać ten prezent, bo są części w Tobie, które wymagają zobaczenia, które wymagają otulenia, które wymagają transformacji. I często ludzie przychodzą, którzy Cię irytują, którzy Cię poniżają, którzy powodują, że nie chce Ci się żyć czasem, którzy przekraczają Twoje granice. I ci ludzie są dla Ciebie katalizatorem do zmian, bo im bliżej ktoś podejdzie do Ciebie i im bardziej Ty otworzysz serce dla kogoś, to tym większa transformacja może zajść w Twoim życiu. Jeśli nie będziesz zwalać winy na drugiego człowieka, jeśli nie będziesz oddawać swojej odpowiedzialności drugiemu człowiekowi, jeśli wybierzesz siebie, pomimo tego, co czujesz do drugiego człowieka. Bo często mówią, że miłość jest ślepa. <laughs> I chyba ta bezwarunkowa miłość jest tą miłością ślepą, bo nie widzimy tych wad, czasem nie chcemy widzieć tych wad, czasem idealizujemy tą osobę, bo chcemy widzieć w niej coś najpiękniejszego. Albo widzimy w niej to wszystko, co byśmy chcieli zobaczyć w sobie. Dlatego jest taka wspaniała, bo nam tego brakuje. I może właśnie dlatego ta osoba była w twoim życiu, aby pokazać ci, ile wartości masz w sobie. Aby pokazać ci, ile miłości masz w sobie. Aby pokazać ci, ile masz wytrwałości w sobie. Każda osoba, która przychodzi do twojego życia, jest ci potrzebna do wzrostu, bo bez relacji my nie możemy wzrastać jako ludzie. A te relacje bliskie pomagają nam wzrastać, pomagają nam stawać się lepszymi ludźmi, bardziej wyrozumiałymi, bardziej empatycznymi i pomagają nam stawać się tym, kim zawsze pragnęliśmy być, ale się baliśmy często. Pomagają nam stawać w swojej sile, ale nie zawsze tak, jak ty tego czegoś oczekujesz. Bo czasem mogą powodować to, że nie chce ci się żyć. Czasem mogą powodować, że przez miesiące czy lata płaczesz do poduszki. Czasem mogą powodować, że nie chcesz patrzeć w lustro. Czasem niektóre relacje czy ludzie powodują to, że nie wierzysz w siebie. I dlatego te relacje mogą cię odbudować. Dlatego te relacje są najpiękniejszym prezentem w twoim życiu. Czy go chcesz odpakować, czy nie. Zależy od ciebie. Na ile jesteś w stanie zobaczyć siebie. Na ile jesteś w stanie zobaczyć to, co masz w środku. Na ile jesteś w stanie zobaczyć to, co powoduje, że czujesz się gorsza. Na ile jesteś w stanie zobaczyć, że kto tak naprawdę pozwala na to. Bo tak naprawdę pozwala tylko twoja głowa na to, że ty tak się czujesz. To twoja głowa czy podświadomość, której nie chcesz widzieć, mówi, że ta osoba jest lepsza. Twoja podświadomość, która nie jest zobaczona, wybiera za ciebie. I aby zobaczyć to niekomfortowe, aby zobaczyć to, co tak boli, musisz się zatrzymać. W pędzie nie zobaczysz tego. W pędzie i w biegu i w ustalaniu kolejnych spotkań nie zobaczysz tego, co cię boli od środka. I nie zobaczysz tego, co się tam siedzi w środku, w tobie. Dlatego weź tę relację jako największy prezent w twoim życiu. Zobacz też tę relację jako największy prezent i pozwól sobie na to, aby uleczyć te części, które wymagają uleczenia. Weź swoją siłę i energię z miejsc, z relacji, które ci nie służą. Weź wszystkie swoje zasoby energetyczne z takich miejsc i pozwól sobie odbudować swoje życie. Bo to twoje życie i to ty wybierasz i to są twoje zasady.
I nie bez powodu jest takie powiedzenie, jak się sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Bo jakie ty zasady tworzysz w jakiejkolwiek relacji, takie też będziesz później nieść tego owoce. Jeśli chcesz popracować nad sobą, jeśli chcesz w ciągu kilku godzin zgłębić trochę tego, co tam jest w tobie, nie uciekając od siebie, nie uciekając na zewnątrz, zapraszam Cię serdecznie w przyszłym tygodniu na warsztaty do Gołdy. Mam nadzieję, że się wtedy zobaczymy i będziesz mogła w ciszy, w spokoju i z moim prowadzeniem zobaczyć to, co musi być zobaczone. Bo kiedy widzimy rzeczy, to możemy je też transformować. Bo kiedy ty widzisz, to nie możesz odzobaczyć. <laughs> Tego się nie da odzobaczyć. Kiedy zobaczysz to, co jest w tobie, kiedy zobaczysz wszystko, ból, smutek, żal, złość, frustrację, ale też piękno, miłość i inne emocje. Kiedy ty zobaczysz wszystko, co jest w tobie i kiedy zobaczysz różne sytuacje i że to cię bolało, i że frustrowało cię, i że czułaś się tak, a nie inaczej. Kiedy ty zobaczysz, to nie odzobaczysz, bo kiedy widzisz, ten, kto widzi, idzie bardziej świadomy przez życie. Ten, kto widzi, nie ucieka wzrokiem od tego, co niekomfortowe. Ten, kto widzi, stawia czoła wyzwaniom. Ten, kto widzi, może zyskać więcej w życiu, bo widzisz, bo nie uciekasz. Nie uciekasz przed sobą, nie uciekasz ciągle w chaos. Nie uciekasz przed sobą. Dlatego, kiedy chcesz widzieć siebie przede wszystkim, to zobaczysz też, że większość ludzi będzie cię też widzieć. Kiedy ty zobaczysz siebie. Kiedy ty pozwolisz być sobą. Kiedy ty pozwolisz pokazać swoje słabości. Kiedy ty pozwolisz pokazać siebie autentycznie. Kiedy ty pozwolisz otworzyć się na nowe życie. Kiedy ty pozwolisz widzieć wszystko, jakie było, i transformować to w to, czego pragniesz od życia.
Także jeśli chcesz tego wszystkiego, jeśli chcesz zobaczyć siebie, jeśli chcesz zobaczyć więcej świadomości w sobie, tak jak już wspomniałam chyba, 98% to nasza nieświadomość, a tylko 2% wybieramy świadomie w swoim życiu. To zobacz, ile jeszcze do odkrycia. Aż 98%. Jest rzeczy do odkrycia w tobie, których często nie chcesz widzieć, bo uciekasz. Także zapraszam Cię z całego serca do zobaczenia tych części. Mam nadzieję, że będę Cię mogła poprowadzić w te części, które są może niewygodne, których nie chcesz widzieć, których nie chcesz akceptować, ale na pewno Ci pomogą w rozwoju Twoim i na pewno Ci pomogą w życiu też. Także ofiaruj sobie piękny prezent na Dzień Kobiet już w przyszłym tygodniu i zobacz to, co powinnaś zobaczyć, aby stworzyć coś innego. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. <laughs> Ciao, ciao.